Hejka kochani, to ja, Pimpek i Janusz, czyli rodzina.
Pani i Janusz. Na Januszy.
Dokładnie, kochani, pamiętacie ten ostatni filmik z tłustego czwartku, co mieliśmy wyzwanie? Na pewno pamiętacie. Też jeszcze pamiętacie, jak ten oszuścik mały oblizał się i potem nawet pisaliście w komentarzach. Jest dzisiaj dzień kary jego, o karze zaraz powiemy, ale kochani, tak, yy, chcemy też poprosić Was, w opisie filmiku na dole będzie link do zbiórki. Nasz yy, widz yy, Cypro, kochany, którego znamy osobiście, jego bliski przyjaciel, znajomy miał wypadek, yy, stracił obydwoje dłoń, dłonie yy, w tym wypadku, no i potrzebuje pomocy. Tam będziecie mieli w opisie filmiku yy, link do zbiórki. A Janusz, yy, przy, pamiętasz, że obiecałeś, że wykonasz karę, jak przegrasz?
Tak, że upiekę ciasto, bo było, y, widzowie tak stwierdzili.
Dokładnie. Tak. Widzowie stwierdzili, Ania z Dębliny stwierdz, yy, napisała komentarz, żeby Janusz za karę zastąpił Kondolizę w kuchni, upiekł jakieś ciasto.
I
dwadzieścia dwie łapki były w tym góry. Po, podejmujesz się tej kary?
no i podejmuję.
Dobra, więc ja uciekam, a ty tutaj działaj. Na chwilę do ciebie Kondoliza podejdzie, bo kuchnia jest Kondolizy.
Witam was, kochani, ja pączków nie jadłam, ale słuchajcie, ponieważ Janusz nigdy takich rzeczy nie robił, to wybaczy, wybaczycie mu, jak się coś pomyli, a jak coś, to ja mu tam czasami podpowiem.
Odsuń tego Janusza. A co Janusz będziesz robił?
No, ciasto zaczyna pie, y, babkę piaskową, cytrynową, no.
Jakie? Cytrynową.
Ale zrobioną z piasku.
Piasku, no to.
Musisz mówić, co robisz, więc co tam masz w tej misce?
Więc ubijamy jajko na
Białko.
białko, białko ubijamy na pianę i zaczynamy.
Pianę. Co dodajemy tam?
No, dodajemy szczyptę malutką soli.
To szczyptę malutką. Się lepiej ubije.
Bije i teraz zaczynamy.
No i zobaczymy się, jak Janusz ubije.
Teraz co dajesz?
Teraz, ko kochani, dodajemy cukru stopniowo i dalej kręcimy. I teraz bierzemy jajeczka stopniowo.
I też stopniowo.
Kochani, jak ubiłem to, to teraz dodaję dalej oleju i dalej kręcę.
Od razu. Skórkę.
I teraz skórkę z cytryn i ładnie trzeba ją wymieszać, żeby nie było.
Wiecie, wiecie kochani, Kondoliza musi...
I, i teraz zapach.
Kondoliza musi podpowiadać, bo to jej kanał, to wiecie.
No, tak, ale.
Ale o, ocencie,
I teraz, i teraz,
Poczekaj.
ocencie w komentarzach, piszcie, czy Januszowi dobrze idzie.
Dobra, i teraz wyłącz.
i teraz wy
Nie z tej strony. Jeszcze raz.
Puśćcie chłopa do kuchni, co?
Tak. I teraz co robimy?
przesiewamy mąkę.
Przesiewamy profesjonalnie mąkę. Najpierw jedną, potem drugą.
Obydwie.
<clears throat> Chyba tak, wiesz co?
Obydwie przy... Ale jedną i później od razu drugą to i mieszamy?
No, no, tylko czy się zmieścimy.
No właśnie, to za mała miska chyba będzie.
Dobra, na razie syp.
No i kochani, teraz przesiewam mąkę ziemniaczaną.
Syp ją.
O, tak.
To jest mąka zwykła, pszenna, jakby co.
No. I to jest mąka.
Może nie wszystką tą mąkę wrzuć, dobra?
Mi wpadło wszystko.
Aha, no dobra. Będzie babka ziemniaczana.
A tu.
Dobra, dobra, nie przesiewaj.
Przepraszam, to będzie Januszowa babka.
Oj, oj, bo coś...
I proszek do pieczenia.
Oj, coś tu się robi.
Dobra, no. Syp, raz.
No, to pokażemy widzowi, co tu Jan...
I ładnie mieszaj na wolnych obrotach, czyli na jedynce, Janusz.
Czyli...
To tak, jedynka i...
To jest jedynka?
No weź, bo pryskasz, wkładaj!
<laughs>
Ale, kochani,
No ale...
Spokojnie.
kochani, i blaszkę mamy polane olejem, posypane mąką i teraz wlewamy ciasto.
No to wlewaj to ciasto!
Możesz wlać w jedno miejsce i potem rozprowadzić. Nie musisz tańczyć.
A ja wolę potańczyć. I zapach pomarańczy.
Raczej cytryny.
No, a, chyba tak. Kurwa.
Zostaw coś dla nas do wylizania.
Nie, to ma być babka super.
A ciebie z boku tak fajnie widać jak Pinokio, masz taki długi nos.
Januszowa. No to jak chcesz, to proszę bardzo.
Postaw, dobra, później. Nie na wizji.
Klap?
Chlap.
No.
<laughs> I co?
I teraz nika i włączymy go.
Wstawiamy do piekarnika.
Pewnie włączasz góra dół sto osiemdziesiąt stopni czterdzieści do pięćdziesięciu minut pewnie, co?
Tak.
Może ja pomogę
A,
Ale to
Januszowi.
wiedziałem, Janusz.
Januszowa na dół czy na górę?
Na środek.
Dobra, mordki, zobaczymy się, jak Janusz upiecze.
Tu?
Ja postawię.
No.
Tu?
No, dobra.
No to teraz czekaj, ja sobie ręce to.
O!
Kochani, i Januszowa babeczka upieczona, wyzwanie zrobione, jest posypane babeczka cukrem, pudrem, a jak kto chce, proszę lukierkiem sobie polać
Albo możecie sobie też zrobić ten.
Po lewe.
Opis składników będzie w opisie filmiku, czyli składniki są proste.
polewę.
Wszystko na oko według Janusza.
A teraz przekroimy, zobaczymy, jak wygląda.
A wy, kochani, napiszcie w komentarzach, czy zjedlibyście takie ciasto od Janusza.
Proszę bardzo, ładnie wypieczona i teraz próbujemy.
Na, kuch...
No jedz!
Smacznego.
Na oko kucharki pięknie wygląda.
No. Kochani, to trzymajcie się. I co? Kara odbyta przez Janusza. Czekajcie na kolejne fajne filmiki. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia!
Ja.